Mieszkaliśmy na tych trzydziestu metrach. Yy, no i no małe było to mieszkanie, bo to była kuchnia tylko, yy, łazienka i pokój. No to jak dziecko by się urodziło, no to wiadomo, pokój dla dziecka, yy, nam oddzielny, czy jak jacyś goście, czy coś, no to nie było warunków do tego. No i jak dostaliśmy te większe mieszkanie, bo tutaj mam czterdzieści jeden, czterdzieści dwa prawie, no to się ucieszyliśmy, bo że będzie przynajmniej ten pokój dla dziecka, że my oddzielnie, dziecko oddzielnie. Gdybyśmy dalej mieszkali w tej kawalerce trzydziestometrowej, no to myślę, że nie zdecydowalibyśmy się na drugie dziecko, bo tam dla jednego nie było miejsca, a co dopiero mówiąc o dwóch. Żebyśmy mieli własne jakieś tam mieszkanie, byśmy musieli brać kredyt, a nam nikt tego kredytu na pewno by nie dał. A to jest, by, była taka szansa właśnie, żeby mieć coś swojego. Teraz y, nie płacimy dużo, no bo ten czynsz i jeszcze te dopłaty, my mamy czterdzieści jeden i pół metra, to u mnie wychodzi coś koło pięćset złotych czynszu, no i dostałam dwieście dwadzieścia złotych tych dopłat.